Na zdjęciach reklamowych wszystko wygląda perfekcyjnie. W tym filmie przedstawię Ci kilka oszustw w fotografii marketingowej. Jak pysznie wyglądający tort. By utrzymać torty, kanapki czy burgery w idealnym kształcie, używa się dobrze zamaskowanych tektur, doczepionych do reszty za pomocą wykałaczek. Lody zbyt szybko topnieją w blasku oświetlenia, dlatego zamiast nich używa się piuree z ziemniaków. Owoce zawsze pięknie i apetycznie świecą się w reklamach. Efekt ten można w łatwy sposób uzyskać dzięki lakierowi do włosów lub w przypadku truskawki szmince. Można również użyć dezodorantu, który również pięknie dodaje szron na butelce np. Coca-Coli. A jeśli chodzi o zimne napoje, a w zasadzie kostki lodu, to używa się ich plastikowych odpowiedników. Jaki piękny pieczony kurczak. Został on wypchany papierowymi ręcznikami, żeby mieć perfekcyjną sylwetkę. Na koniec dla większego przypieczenia maluje się go czarną pastą do butów. Piana na tym zdjęciu zrobiona została za pomocą klasycznego mydła w płynie. Aby stworzyć doskonałą konsystencję sosów do celów reklamowych, stosuje się zamienniki w postaci roztopionego wosku. Płatki śniadaniowe szybko nasiąkają mlekiem. Z tego powodu zamiennikiem mleka jest biały klej. Jeśli chodzi o syrop klonowy na tych naleśnikach, zastępowany jest on olejem silnikowym. Pamiętaj, nie daj się manipulować i podchodź z rezerwą do każdej reklamy czy rzeczy, o której przeczytasz w internecie.